Na podium do zgarnięcia czeka na Was Pfister Comet S2. A z klubu samochodowego możecie zgarnąć Pegassi Zorrusso. A do testów jest Hijack Ruston, Vapid Blade, Pfister 811, a także oczywiście Grotti Brioso RA, oczywiście w wersji HSW. Na wystawie znajduje się Ubermacht Niobe, a także Vapid Aluetian. A w nowej ofercie Simeona znajdziemy pojazdy takie jak LCC Avarus, Benefactor Feltzer, Vapid Hustler, DWC Rapid GT, a także Dinka Jester w wersji wyścigowej. Na złowisku mamy trzy nowe pojazdy do kradzieży. Pierwszym z nich jest Obey Omnis. Mamy tutaj do czynienia z misją Podium. Dalej jest Lampadati Casco, misja MC Tony i Benefactor SM722, tutaj misja Gangster. W szwalni oczywiście także pojawiły się nowe priorytetowe akta i tym razem są one na akta Operacja Rozłam. Za to dostaniecie dwa razy więcej kasy. W tym tygodniu powróciły do GTA Online pejotle, które, warto przypomnieć, dają nam przemianę zwierzaka, ale co ciekawsze, na przykład dla mnie, dają nam ogromne ilości expa. Za każdego zjedzonego pejotla dostajecie 5000 expa. Mnóstwo jest to doświadczenia. Bardzo szybko możecie w tym tygodniu zlevelować waszą postać. Zobaczcie sami. Pyk. 5 koła wpadło. Genialne. Przechodzimy teraz do segmentu ze zniżkami. Standardowo oczywiście segment ten otwierać będzie furgonetka z bronią, która dzisiaj znajduje się w tej oto lokalizacji. Jutro swoje położenie zmieni, więc warto dzisiaj tutaj zajrzeć. Przypominam, ceny są tutaj mniejsze, nie mają wymagań levelowych, a zawartość rotuje sobie co tydzień, więc zobaczmy, co ciekawego w tym tygodniu możemy sobie kupić. A więc jest L Strickler, Railgun, strzelba bojowa, kompaktowa wyrzutnia IM, strzelba automatyczna, zaawansowany karabin, a także kij bilardowy. Z nieruchomości taniej mamy kluby nocne. Zniżka wynosi 30% i obowiązuje ona na samą podstawę, a także na dodatki, które możecie sobie tutaj dodać, a także na ulepszenia, które znajdują się w środku waszego klubu nocnego i oczywiście macie do nich dostęp za pomocą komputerka, który się w środku znajduje. W Regular Motorsport zniżek mamy mnóstwo. Pierwsza z nich jest na Ubermacht Niobe. Dalej mamy Grotti Turismo Omaggio, Penaud La Curves, Pegassi Zorrusso, Ocelot XA21, Gallivanter Baller STD, Lampadati 5000, a także Pegassi Toros. W bieda sklepie tych zniżek jest zdecydowanie mniej, bo są tylko dwie. Pierwsza z nich jest na Vapid Dominator GT, a druga na D-klasę Tahoma Coupe. Przechodzimy teraz do segmentu z premiami. Zacznijmy od tego, że wyścigi HSW są aktualnie na premię razy 3 hajs i razy 3 RP. A zlecenia Madrazo płacą dwa razy więcej kasy i oczywiście dwa razy więcej RP. Seria wyróżniona także jest na premię raz 2 hajs i raz 2 RP. I ostatnie dwie premie znajdziecie w klubie nocnym. Pierwsza z nich dotyczy popularności w waszym klubie.
Jeżeli chcecie ją zwiększyć, no to możecie zrobić sobie misję. Misję na popularność, które odpalacie w tym miejscu i one aktualnie dadzą wam tej popularności dwa razy więcej. Ale druga premia jest o wiele ciekawsza. W waszym magazynie towary w tym tygodniu będą zbierać się po prostu dwa razy szybciej. Jeżeli jakiś towar zbiera się na przykład godzinę, to teraz będzie się zbierał godzinę. Więc jest zdecydowanie szybciej.